Słyszałem, jak starszy napaleniec mówi.
Kojarzycie ten profil? Prawie sześćset pięćdziesiąt tysięcy słuchaczy miesięcznie na Spotify. Miliony odtworzeń. Ich kawałki lecą na domówkach w całej Polsce. I wiecie, co jest w tym najlepsze? To w stu procentach muzyka wygenerowana przez sztuczną inteligencję. To ostateczny dowód na to, że A I to już nie są robotyczne dźwięki, tylko narzędzie do robienia wiralowych hitów, które realnie zarabiają na streamingu. Chcecie wiedzieć, jak tworzyć utwory w takiej jakości i co ważniejsze, mieć do nich pełne prawa? Dziś pokażę Wam Musicful, kombajn dostępny w przeglądarce i jako aplikacja na telefon. Zacznijmy więc może od wygenerowania piosenki z niczego. W polu stylu wpisuję coś mocnego. Agresywny polski drill i mocny bas. Teraz tekst. Nie chce mi się pisać, więc niech A I wygeneruje go za mnie na podstawie tematu. Wybieram opcję A I i wpisuję odwieczny polski problem. Kurier znowu nie zadzwonił domofonem i zostawił awizo, mimo że byłem w domu. Generujemy tekst i A I robi całą robotę za nas. Teraz wybieramy tylko głos. Wybiorę na przykład męski i generujemy całość.
Stoję w kuchni, kubek w dłoni, cisza w klatce, dzień jak dzień. Nagle szelest pod drzwiami, a w kopercie tylko gniew. Awizo na drzwi, ja przecież byłem w domu. Serce jak alarm wyje do telefonu. Miałeś zadzwonić, nacisnąć.
A teraz chcę uzyskać ten wiralowy styl, wiadomo od kogo, akordeon i tupanie, ale bez bana za tekst. Wrzucam więc plik w zakładce audio, żeby system go przetworzył. Gdy plik się przetworzył, musimy teraz oczywiście wpisać tekst do naszej piosenki. Zamiast pirackich zabaw wklejam moją balladę o ciężkim losie programisty. Zobaczymy, czy A I zamieni wulgarnych żeglarzy w smutnych koderów. Teraz najważniejszy moment. Nie wystarczy tylko wgrać pliku, muszę z niego stworzyć nowy vibe. Klikam Create, wybieram mój utwór i gotowe. Teraz Musicful wie, że ma sklonować dokładnie ten klimat. Opcjonalnie wpisujemy tytuł utworu i generujemy.
Kodujemy trzeci rok z chłopakami. Błędy w sofcie są naszymi skarbami. Klienci dzwonią i o termin pytają, a nasze serwery znowu siadają. Nie ma urlopu, nie ma litości. W biurze nie mamy już żadnych gości. Tylko bugfixy i kawy dzbanek. Taki to los nasz cyfrowy poranek.
Siadło idealnie. Mamy klimat naszych ulubieńców w stu procentach, ale przynajmniej można puścić to przy rodzinnym obiedzie. Musicful udostępnia nam również opcję pobierania pliku MIDI czy nawet stemów. Tu mamy opcję dla potrzebujących, którzy chcą pełnej kontroli. Opcja Multitrack rozbija utwór nawet na dwanaście osobnych ścieżek. Perkusja, bas, melodia. Wszystko macie oddzielnie. My dla przykładu pobierzemy osobno wokal i instrumental.
Kodujemy trzeci rok z chłopakami. Błędy w sofcie są nasze. A szef nam da. Myszka się poci, wiatrak się grzeje. Cały nasz zespół z deploya się śmieje.
Mam też opcję udostępnienia tego dla społeczności, więc jeśli kiedykolwiek skorzystacie z programu, możecie ten utwór zremiksować. A co, jeśli kończą wam się pomysły? W takim razie wbijacie w zakładkę Explore, w której znajdziecie inspirację. Dla przykładu wybiorę na przykład drugi utwór i użyję jego stylu. System kopiuje cały ich vibe, a ja wklejam do niego po prostu moje szanty. Sprawdzamy, jak ten tekst zabrzmi w zupełnie nowej aranżacji. Generujemy.
Słyszałem, jak starszy napaleniec mówi: zostaw tego chłopca, bo doprowadzi cię do zguby.
Słyszałem, jak starszy napaleniec mówi: zostaw tego chłopca, bo doprowadzi cię do zguby.
Za burtę wszystkich wyrzucamy i z gumowych okradamy.
Krzyczę do swojej załogi: rozkładajcie przede mną nogi, bawimy się.
Widzicie? Ten sam tekst, a kompletnie inny vibe. W pięć sekund zmieniliśmy szantę w coś zupełnie nowego. Musicful posiada też świetną aplikację mobilną, więc możecie tworzyć wirale nawet w autobusie czy na spacerze. A na koniec mam dla was prezent. Jeśli chcecie wypróbować aplikację za darmo i zgarnąć kredyty na tworzenie utworów, w opisie i przypiętym komentarzu zostawiam wam linka do rejestracji. Oczywiście, że ja również dostanę kredyty, więc pomożemy sobie nawzajem.